Marcello Moretto dobrze pamięta, jak to miejsce wyglądało przed laty.
Vederla oggi fa una certa impressione, era stata lasciata perfettamente, diciamo, funzionante, anche se ovviamente non veniva più utilizzata.
Dziwnie się je teraz ogląda. Opuszczono je w stanie idealnym, ale oczywiście nie było już używane. Marcello pracuje dla agencji środowiskowej, która próbuje usunąć toksyczne pozostałości rozpadającej się infrastruktury.
Ma dal punto di vista ambientale, dal punto di vista soprattutto forestale, si trova appunto questo, questa discarica praticamente ormai di, di materiale che è ferroso fondamentalmente.
Z perspektywy ekologii, a zwłaszcza leśnictwa, to składowisko materiałów żelaznych.
This is built at the top of a mountain.
Kompleks zbudowano na szczycie góry, więc wszystko spływa na dół.
Everything that happens up here flows downstream. And as this place starts to disintegrate, it becomes a toxic threat to people living down below.
Gdy całość się rozpada, stanowi toksyczne zagrożenie dla ludzi żyjących poniżej. Długofalowy wpływ na środowisko był najmniejszym zmartwieniem konstruktorów kompleksu wzniesionego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Świat podzieliły dwie zwalczające się ideologie.
It is no exaggeration to say that this is a moment when the NATO countries, the United States and its European allies, are convinced that any moment the Soviets are going to attack.
Nie przesadzę, mówiąc, że był to moment, w którym kraje NATO, czyli Stany Zjednoczone, wraz z europejskimi sojusznikami, były pewne, że Z S R R może w każdej chwili zaatakować.
This place is born out of a very real expectation that the Cold War is gonna turn into World War Three any day.
To miejsce powstało z przekonania, że zimna wojna lada chwila zmieni się w trzecią wojnę światową. Obie strony potrzebowały doskonałych środków łączności,
Both sides knew they needed excellent communications, both to know what was happening, but also potentially to prevent a misfire, you know, to prevent a false alarm.
żeby wiedzieć, co się dzieje, ale też aby zapobiec odwetowi wywołanemu fałszywym alarmem. Sześć ogromnych anten pochodzi właśnie z tamtych czasów. Zardzewiała maszyneria wewnątrz zdradza, kto jest ich właścicielem. Kompleks został wybudowany przez Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych i był jednym z najtajniejszych centrów radiokomunikacji. Stacja na Monte di Limbara miała zlikwidować słaby punkt w obronie NATO.
NATO's southern flank, that is the NATO countries facing south towards North Africa, was always the soft underbelly of NATO.
Południowa flanka NATO, czyli najbliższa Afryce Północnej, zawsze była miękkim podbrzuszem sojuszu. To z tamtego kierunku mógł zaatakować Związek Radziecki wraz z sojusznikami.
It was always a place where the Soviets or their allies might be able to strike.